Okej, jest 8:15. Chwila stresu, ponieważ czekamy jeszcze na śniadanie, ale za chwilę mamy odpływać na Nusa Penida.
Ja tam się nie stresuję.
Także musimy szybko oddać skuter i jeszcze dotrzeć do portu. Potem płyniemy z obecnej wyspy. Rejs potrwa około pół godziny, także też niedługo. No byleby zdążyć, bo nam niestety bilety przepadły.
Jeżeli płyniecie gdzieś tam z okolicy Mushroom Bay, to jest troszkę dłużej, bo trzeba opłynąć całą wyspę. Natomiast jeżeli płyniecie z Żółtego Mostu, to trwa to około 15 minut. Oczywiście speedboatem. Więc też no, to jest taka różnica, jak chodzi o strony tutaj, z których będziecie się przemieszczać. Jedziemy jednak na Żółty Most. Ała. Z jednej strony się cieszę, bo będzie to <laughs>
Co ty robisz? Siłujesz się? A dojazd tam z tego miejsca kosztował nas 100 tysięcy.
per person.
Okej, słuchajcie, wylądowaliśmy. No i oczywiście dałem ciała. <clears throat> Patrycja chciała wodę. Woda kosztowała 10 tysięcy, czyli 2 złote. Daliśmy 50, gościu wydał tak. Te pieniądze są takie śmieciowate trochę, więc to nawet nie widać. No i nie sprawdziłem, tak włożyłem do kieszeni. Wyciągam gdzieś tam ze 100 metrów. Okazuje się, że z 50 mam wydane 20, czyli zamiast dwóch zapłaciliśmy 6 złotych. Także kanty, kanty, niestety są straszne kanty, no.
A Tarek się jeszcze nie nauczył, żeby przeliczać pieniądze.
Czy nie, no przyzwyczaiłem się, że ludzie są w miarę uczciwi, niestety tutaj chyba każdy jest nieuczciwy. Znaczy, no nie każdy, większość. Zwłaszcza przy porcie, także uważajcie na hajs, liczcie 5 razy i to przy nich nawet nie odchodźcie, bo za chwilę wam powie, że przecież wam wydał dobrze i pewnie schowaliście, także... Ach, dobra, nie będę się denerwował, trudno.
A few moments later.
Słuchajcie, dotarliśmy. Exotic View Cottage. To jest na szybko znalezione miejsce na Nusa Penida. Z tego względu, że no pojawiła się ciekawsza oferta, mówiąc krótko, tańsza. Także udało się parę złotych jeszcze stargować. Chociaż tą wodą dzisiejszą i tak to nadrobiłem, więc nie ma to znaczenia. No i próbujemy się za chwilę zabukować dość wcześnie, więc podejrzewam, że może być z tym problem. No i za chwilę pójdziemy na jakiegokolwiek obok warunga coś zjeść, także zobaczcie, jak fajnie wygląda wejście, w jakim to jest klimacie wszystko zrobione. Zakwaterowaliśmy się. Niestety w porównaniu do tego poprzedniego jest troszkę gorszy, chociażby dlatego, że nie ma basenu. Ale to akurat tutaj na tej wyspie mamy dużo do zwiedzania, więc nawet nie będziemy mieli czasu, żeby z tego korzystać, więc poszliśmy na pewien kompromis, żeby cena była po prostu niższa. Dojście do naszego bungalowa, który właśnie jest w tej chwili za mną. Cena za wynajęcie to też stówka złotych, nie dolarów, więc myślę, że spoko. Miejsce, żeby sobie usiąść, powiesić ręczniki. Także szybka kąpiel i jedziemy zwiedzać wyspę, bo no powiem wam, że sporo tutaj, tak jak żeśmy przejeżdżali, ciekawych rzeczy i no wcale nie wygląda taką bardzo dziką w porównaniu do poprzednich Nus. Także myślę, że tutaj będzie dużo więcej do zobaczenia i na pewno jest dużo więcej takich ładnych punktów, które trzeba zaliczyć. No niestety odległości między nimi są bardzo duże. No i czas dojazdu ze względu na jakość dróg też jest dużo większa, więc jeden dzień to praktycznie jak wyjeżdża się rano, to się wraca wieczorem i macie tylko parę godzin, żeby się przemieścić powiedzmy z jednego punktu do drugiego, żeby zdążyć wszystko zobaczyć. Także mam nadzieję, że nam się uda. A tu jeszcze taka ciekawostka. Zostaliśmy poczęstowani. Ja myślałem, że to jest Coca-Cola, a to jest ich herbata. O, powiedziałem, że mocno słodzona, ale do złudzenia przypomina Coca-Colę, prawda?
Ja pierdzielę.
Daj mi telefon.
A few moments later.
Okej, spotkaliśmy ziomeczka po drodze. Polecił nam za krową skręcić w prawo. No to kręcimy za krową w prawo. Aha, dobra.
O co chodziło?
Ścieżka prawo, lewo, uwaga. Prawo, lewo.
O kurde.
Bobik, tnij szlakiem.
Ja nie wiem, czy jestem takim hardcorem. Nie, nie.
Dawaj. Okej, idę.
I co dalej? Koniec, koniec.
A few moments later.
Bobik idzie walczyć. Go. Powiedział w prawo, przyby nas nie zrobił. Kurwa, ludzie. Tak się walczy o dżunglę. Au, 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 au. Okej. Okej. No dobra, warto było.
1 hour later.
Kolejne przygody. Przecinamy dżunglę. Tutaj jest kawałek asfaltu, dosłownie kawałek.
No, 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 no.
No, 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 no. Normalnie 3 km jedziemy przez godzinę. Także próbujemy znaleźć wodospad, który jest gdzieś tutaj ukryty. A przy okazji podziwiamy piękne widoki.
So this is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay.
Napijemy się czegoś?
Do you have coffee?
Tam są schody, ty to widzisz?
Tak.
<gasps> Wiecie co? Byliśmy tam. Zaraz wam pokażę. To jest to, co pokazywaliśmy wam wcześniej i przedzieraliśmy się przez krzaki. No to teoretycznie odległość stąd nie jest bardzo duża. Natomiast czasowo po prostu zajęło nam to bardzo dużo. Tam się idzie. Wow.
Jesus. Solidne, słuchajcie. Nie budowali to nasi, więc spoko. Ta da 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 da. C, c, ta da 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 da. C. No tu chyba ktoś już spierdolił. Dobra, chowam GoPro, bo to słuchajcie, to se nie da. Słuchajcie, piękne to jest. Wow, warto było się tutaj prawie zabić. Okej. Regeneracja była. Spróbuję was teraz zabrać na zachód słońca, który nam polecił host. Niestety musimy się wspiąć z powrotem do góry. Po czymś takim musimy się wspiąć. Tak to wygląda z tej perspektywy. Pokonać drogę i dojechać do kolejnego punktu. Także jest 15, myślę, że do godziny 17 nam się uda. Będziemy mieli godzinę i kończymy piękny dzień na Nusie Penidzie.
Po godzinie drogi do miejsca wskazanego przez naszego hosta nie mieliśmy już kompletnie siły nic nagrywać. Miejsce jest warte pokazania i zrobimy to na pewno w następnym odcinku. Drogi, jak widzicie, nie mają kompletnie oświetlenia, co tylko wydłuża dodatkowo dotarcie do celu. Tego dnia skończyliśmy w miejscowym pubie, sącząc bintanga i rozmawiając z lokalsami.
Alone, I wrote a song for you, and everything you do, 'cause they were all yellow. So then I took my turn, right of things you've done. 'Cause they were all yellow.